W piątek w Śremie odbyły się obchody Święta Wojsk Łączności i Informatyki.
Batalion dowodzenia, pułk dowodzenia. Mówi się o powrót do wcześniejszych nazw, do batalion łączności, pułk.
Tradycyjnie obchody odbyły się przy kamieniu upamiętniającym żołnierzy wojsk łącznościowych, którzy polegli w czasie wojny na frontach drugiej wojny światowej. Gospodarzem wydarzenia był Józef Żeleźny, który od lat angażuje się w pielęgnowanie tradycji łącznościowców i podkreślenie znaczenia tej formacji w strukturach sił zbrojnych. Już na początku uroczystości Żeleźny powitał wszystkich zebranych, wyrażając wdzięczność za przybycie i wspólne świętowanie. W swoim wystąpieniu przypomniał, że jednostka Wojsk Łączności w Śremie ma bogatą historię, a jej początki sięgają października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Wtedy właśnie w mieście pojawiły się pierwsze pododdziały tej specjalności, które przez kolejne dekady rozwijały się i doskonaliły swoje umiejętności, stając się ważnym elementem obronności regionu. Kulminacyjnym punktem obchodów było złożenie wiązanek kwiatów i zapalenie zniczy pamięci przy kamieniu upamiętniających żołnierzy łączności.
Z okazji Dnia Wojsk Łączności Informatyki. Idę po puchary.